Siemanko, tu mówi Kumeika. Dziś pokażę Wam ciąg dalszy robienia ogrodu. Zrobimy te parasole przeciwsłoneczne i z nici, bo to jednak nicie nie smycze. Zrobimy i trzeba tak tu ułożyć. Na przykład wezmę czerwony i teraz obok ułożymy biały. Ale to już do tego trzeba znowu nić. Teraz biały ułożymy. I tu znowu zrobimy nitkę. Czerwony kolor. I teraz tu też tak zrobimy jak z tym. I już mamy białą. I jeszcze tutaj. Ta biała się coś nie zrobiła. Aha. Tu zrobimy białą. I teraz znowu zrobimy nić. Bez nici tego nie wykonacie, więc zawsze musicie mieć ją. I mamy już czerwoną. Zobaczcie, jak to wygląda. A jeszcze czerwona się zrobiła. Oj. Więc tak mamy. Więc z góry to tak wygląda. Tu jeszcze dodamy drzewo brzozowe, oczywiście brzoza. Najlepsze drzewo. I teraz musimy znowu znaleźć mączkę kostną. Piszemy mączka. I już nam się wyszukała. No i zrobimy to. I będziemy mogli to drzewo wsadzić w końcu.
Wsadzamy oczywiście brzozę, najlepsze drzewo. I robimy. Dobra. I ten dom już jest w miarę skończony, ogród też jest ładny, więc chyba przejdziemy od razu do budowy innego domu, bo nie wiem, co jeszcze, jak coś nowego zrobię w tym domu, to na następnym wejściu pokażę wam. No tu mamy ten salon, to jest kuchnia, tu mamy nasz pokój oczywiście, nie wiem, sypialnia, bedroom. Oj, balkon, tak mamy. A jeszcze musimy drzwi dorobić na balkon, bo mamy jedne. Ale to zaraz szybciutko dorobimy. Dobrze, teraz pójdziemy na dwór i będziemy robili ulicę. Ulicę zrobię z chodnika takiego tam. Sami zobaczycie, więc będzie dobrze. Już jakoś to wygląda, ja się postaram jeszcze wyżej zrobić ten płot z żywopłotu, więc będzie to inaczej wyglądać, ale myślę, że wam się spodoba. No to teraz zaczniemy robić ulicę, żeby mogli więcej domów. Jakoś wygląda to. Ojejka, jejka. Tu jeszcze dodam, że liście będą tak, że te drzwi będą tak zakryte, ale ja to już zrobię nie na wizji, tylko sama, nie? Że nie będziecie musieli tylko na to czekać.
Myślę, że już tyle na dzisiaj. Ale jeszcze tu postaram się troszkę zrobić. A jeszcze mam taki pomysł, żeby z pochodni oświetlić na przykład tak. O, zobaczcie, teraz zaraz zrobię. Ale nie tu. Za chwilkę zrobię. Jeszcze nie tak. Gdzie? Jeszcze będzie jaśniutko. O, o jedno mi tu wyszło, nie wiem czemu. Ale zaraz to naprawimy. Mm-mm. O, tak to mamy. Więc tak to będzie wyglądać. Tylko jeszcze ja dokończę, jak nie będę na wizji. Więc za dziś Wam dziękuję. Nie wiem, może jeszcze jakiś dzisiaj film nagram, ale już chyba wątpię, bo już będzie piąty albo któryś. Więc na dzisiaj koniec. Hej. Do